Bardzo serdecznie dziękuję i dziękuję również za podkreślenie tego, że nauka i gospodarka są razem, tak jak, tak jak i w naszym rozwoju kraju też nauka i gospodarka powinna być razem. Myślę, że w tym budowaniu kultury innowacyjności w naszym, w naszym kraju mamy dużo wspólnie do zrobienia i te prace, które pokazują szczególne zainteresowanie właśnie tym obszarem, który się ściśle wiąże z innowacyjnością, pokazują, że, że no mamy szansę, żeby tę innowacyjność budować i budować tę świadomość i potrzeby ochrony własności intelektualnej, bo to jest również warunek do tego, by prowadzić biznes. Dziękuję bardzo i gratuluję wszystkim nagrodzonym.
A ja jeszcze raz dziękuję serdecznie.
Pani prezes również dziękuję, przekażę.